Czas na siedemdziesiąty drugi odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Zeynep pod troskliwą opieką Halila czuje się lepiej. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w siedemdziesiątym drugim odcinku serialu Wichrowe Wzgórza. Na antenie T V P jeden szóstego września o godzina czternastej zadebiutował nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą M U sześć sieli długo poczekać. Serial jest emitowany od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Zobacz streszczenie siedemdziesiątego drugiego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji. siedemdziesiąty drugi odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja siedemdziesiątego drugiego odcinka serialu w środę, osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Nevin w końcu wygarnia Senas, że zna prawdę o tym, jak pomagała Sunie. Senas jest przerażona i boi się, że jej tajemnica się wyda. Zeynep pod troskliwą opieką Halila czuje się lepiej i postanawiają ruszyć się z opuszczonej chaty, w której nie ma zasięgu. Na szczęście spotykają w lesie Erena, który ich szuka. Dzięki niemu mogą wrócić do domu. Senas obwinia Gulce o to, że wydała ją matce Nevin. Zobacz zdjęcia z serialu w galerii.